To jest mój już 13. filmik na moim kanale. No i ostatnio był filmik, jak patrzyliśmy no Simona, nie? I też bym mógł sprawdzić teraz Simona, ale jak wbijecie tak z 2000 albo 40 albo 400 łapek w górę pod tym filmem, to nagram kolejny odcinek, co będę sprawdzał Simona. I teraz sprawdzę sobie, czy on tu gdzieś tu jest. Taki gościu. No. Ja wejść. Znacie. No, bo ja muszę jeszcze wejść chyba na grupę. A, dobra. Czekajcie, widzowie. Ja coś tutaj źle wziąłem. Tutaj będę musiał pooglądać troszkę tych profilów, bo muszę znaleźć. Czekajcie, to ja będę musiał znaleźć takiego gostka, tylko że nie widzę go, dlatego wyjdę sobie z tego i wejdę na swój, widzicie tego skina, no i wejdę, nie wiem, na swój profil, albo nie będę no właśnie nic mówił na razie, bo chcę znaleźć. Czekajcie, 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 czekajcie. Bo ja tu nic nie widzę. Trades to na pewno tu nie będzie go. Robux Avatars. Mogę wam jeszcze puścić na muzyczkę, albo jak mi się uda, to zrobię live'a. Jak mi się uda oczywiście. Czekaj. A gdzie może być ten typ? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie, muszę tylko wpisać F4 Players.
Widzicie tego? Że wpisałem. Czekajcie. F. R. U. Szukaj playerów. O, widzicie? Oto jest Fire4out. Wchodzimy sobie do niego. No i on tam ma grupę Animon. To jest w ogóle Fire4out? Tak, to jest Fire. Czekajcie, to ja spróbuję do niego wbić. O, zapraszam go do znajomych. Fire4out. Co ja chciałem zrobić? Pingwinki Simon. O właśnie, chciałem sprawdzić, jak Simon wygląda. Dobra, sprawdzimy sobie. Zmienił outfit. Pamiętacie, jak wczoraj nagrywam odcinek i on miał taki właśnie inny? A Jerry się zmienił? Nie. Ja wam pokażę odcinek taki, zobaczcie to. Widzicie? Ja spróbuję do niego wbić. Co się... Czemu mam mu zapłacić 100 Robux? Co o to chodzi? Pingwinki Simona. Spróbuję wbić na jego Discorda. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Spróbuję wbić na jego Discorda. Czekajcie, spróbuję wbić na jego Discorda, ale nie obiecuję, że wbiję. Czekajcie. Discord. Czekajcie, to ja na chwilę odsunę kamerę, bo to jest pingwinki Simona. Ja tutaj sobie napiszę. Dobra. Kontynental. Dobrze.
Widzicie, to jest jego Discord. To jest jego Discord. Tylko że ja nie umiem się zalogować na Discorda, więc w kolejnym odcinku się zalogujemy. No i będę musiał już kończyć, no bo to był taki filmik, gdzie chciałem sprawdzić, jak Simon wygląda. No to... No, więc też jeszcze sobie coś bardzo, bardzo taniego. Od jego... Czekajcie, czekaj, czekaj, czekaj. Ile mi zostanie, jak to kupię? 700 ileś tam. Dobrze, tu nie. Pokażcie mi go. 116 znajomych. No dobra. No to ja będę kończył. I pa!